Nic nie mam nic dobrego, nic wam dać nie mogę, więc dam wam buziaka i to niejednego.
Dam buziaków wiele, szepnę na uszko, że was bardzo kocha to małe serduszko.
Dziś jest mama twoje święto, ukochana. Dziś będę taka, dziś będę taka jak moja mama.
Ciebie zapytam, gdzie ja tobie siadanie, gdzie ja pytam twoje zawołanie.
Wesoło mi z moją mamą, śmiać się, bawić i grać. Mama wszystkiemu zaradzi, niczego nie trzeba się bać.
Chcę anioł święty często mamie dawać buzi.
Moja buźka, mamo miła, sto całusków ci, więc całuski wysyłamy dla kochanej naszej mamy.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj mych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiesz to znów. Kocham cię, ja może też, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ja może też, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię, ja może też, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ja może też, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną Na zawsze i kochasz mnie też.
Mamo, tato, bawmy się, jeśli możecie, cały dzień, bo ja bardzo kocham was i się pośmiać z wami chcę.
Kocham mamę, kocham tatę, bo są dla mnie całym światem i kochają mnie nad życie, powiem więcej, są w zachwycie.
Tacie życzymy rosnącej wypłaty, by nie wiedział, co to raty, a portfelik kolor miód ominęła dieta cud.
Mamie życzę wesołego, zdrowego, lepszego rynku myślu. No, kierowcy życzę ci też, abyś woził gdzie tylko chcesz.
Tacie życzymy jeszcze super fury, która ominie wszystkie dziury, a bagażnik będzie mieć wielki, na kosmetyczka mamy kuferki.
Droga mamo, uśmiechnij się, przecież dzisiaj jest twój dzień. Dlatego przyszyłam całusza mocnego, życząc ci wszystkiego najlepszego.
Dziś jest twoje święto, mamie piękne uśmiechnięto. Niczego się nie boję, niczego się nie boję, kochany tato, choć jestem mały, dziękuję ci za to, że jesteś wspaniały. Kochany tato, choć jestem mały, dziękuję ci za to, że jesteś wspaniały. Życzę ci spełnienia marzeń, samych miłych wrażeń, śmiechu od ucha do ucha i pogody ducha. Kochany tato, choć jestem mały, dziękuję ci za to, że jesteś wspaniały. Kochany tato, choć jestem mały, dziękuję ci za to, że jesteś wspaniały.
Wszystkim tatom, wszystkim tat, wszystkim tatom, wszystkim mamom zdrowia, pomyślności, uśmiechu na co dzień i dużo radości.
Dziękujemy wam, rodzice, za wasze serca złote. My, Urwisy, was kochamy, nie zapominajcie o tym.
Mamo, tato, coś wam dam, jedno serce, które mam, a w tym sercu róży kwiat. Mamo, tato, żyj sto lat.
Mama i tata idą na spacer, a ja przed nimi biegam i skaczę. Mama i tata są niebowzięci, a ja im śpiewam całą piosenkę. Kocham mamę, kocham tatę i ich razem na dodatek. Kocham mamę, kocham tatę i ich razem na dodatek. Kocham mamę, kocham tatę i ich razem na dodatek. Kocham mamę, kocham tatę i ich razem na dodatek. Tata jest super, mama tak samo i miło razem z mamą i tatą. Mama i tata są niebowzięci, a ja im śpiewam, śpiewam z pamięci. Kocham mamę, kocham tatę i ich razem na dodatek. Kocham mamę, kocham tatę i ich razem na dodatek. Kocham mamę, kocham tatę i ich razem na dodatek. Kocham mamę, kocham tatę i ich razem na dodatek.
Kto ty jesteś?
Dziecko małe.
Kogo kochasz?
Kocham mamę.
Kim twa mama?
Dla mnie wszystkim.
I kim jeszcze?
Kimś najbliższym.
Dba o ciebie?
Znakomicie.
Co ci dała?
Moje życie.